Cześć. Witamy na kanale Życiowe Ścieżki. Miłego oglądania. Gdzie jest moje dziecko? Krzyknęła przerażona Jolanta, otwierając oczy. Kobieta z przerażeniem zdała sobie sprawę, że nie słyszała płaczu swojego dziecka, kiedy się urodziło, ani go nie widziała. Zdając sobie sprawę, że jest na oddziale zupełnie sama, kobieta wpadła w panikę. Natychmiast zaczęła wzywać pomocy i po kilku minutach do sali weszła położna. Jolanta dobrze znała Irenę i całkowicie jej ufała. Biedna kobieta nie miała pojęcia, jak podłą i zepsutą osobą się wydawała. Bez najmniejszej skruchy Irena zrobiła pełną żalu minę i patrząc Jolancie prosto w oczy wyszeptała. Przepraszam, ale mam dla ciebie złą wiadomość. Nie, nie to. Jolanta nie mogła zrozumieć, co mogło pójść nie tak. Sam mówiłeś, że wszystko jest w porządku, wykrzyknęła oburzona. Moje dziecko nie miało żadnych nieprawidłowości. Powinno urodzić się zupełnie zdrowe. Jak to możliwe, że odszedł? To się czasem zdarza. Irena odpowiedziała z westchnieniem. Podczas porodu różne rzeczy się zdarzają. Jesteś dorosłą kobietą i powinnaś zdawać sobie sprawę, że nikt nie jest odporny na takie rzeczy. Każde słowo bolało Jolantę, która nie mogła uwierzyć, że kobieta mówi prawdę. Natychmiast zażądała zobaczenia dziecka, ale Irena powiedziała, że to niemożliwe. Czy pani postradała zmysły? Kobieta była oburzona, gdy usłyszała prośbę Jolanty. Dziecko jest w kostnicy. Patolog musi zrobić sekcję i wtedy dostaniesz ciało do pochowania. Powiedziała to z taką nonszalancją, że Jolantę przeszedł dreszcz. Jak ktoś mógł tak powiedzieć o dziecku? O żywej istocie ludzkiej? To nie miało dla niej sensu. Podobno nie bez powodu mówi się, że wszyscy lekarze to cynicy, pomyślała sobie. Biedna kobieta nie miała nawet siły płakać. Poprosiła męża do pokoju, a kilka minut później w drzwiach pojawił się Krystian. Jak się masz? Zapytał, a zabrzmiało to tak zwyczajnie, że Jolanta miała ochotę zapaść się pod ziemię. Jego też to nie obchodzi? Pomyślała z oburzeniem. Tak długo czekaliśmy na to dziecko, tak bardzo cieszyliśmy się, gdy dowiedzieliśmy się, że będziemy mieli syna. A teraz Krystian stoi w drzwiach, jak gdyby nigdy nic, i pyta, co u mnie? Czy to naprawdę wszystko, co ma mi do powiedzenia? To po prostu oburzające. Para od lat żyła samotnie. Myśleli, że ich rodzina nigdy nie będzie kompletna. Jolanta robiła wszystko, by w końcu zobaczyć dwa paski na teście. Poszła do każdego lekarza, jakiego znalazła. Zrobiła wszystkie możliwe badania. Liczyła dni, ale wszystko bezskutecznie. Lekarze nie potrafili powiedzieć nic konkretnego. Zarówno ona, jak i Krystian byli całkowicie zdrowi, ale nie mogli zostać rodzicami. Irena Jolanta uważała się za swojego anioła stróża. Po tym, jak ona i jej mąż zostali przez nią przebadani, w końcu udało im się począć długo wyczekiwane dziecko. Kobieta nie mogła uwierzyć w swoje szczęście, gdy dowiedziała się, że jest w ciąży. Konflikty w rodzinie, które nie ustępowały od miesięcy, natychmiast ustały.
Krystian znów stał się miłym i troskliwym mężem, takim, jakim był na początku ich wspólnego życia. Jolanta nigdy nie przypuszczała, że jej mąż stał się dla niej oziębły. Udawał szczęśliwego, ale w głębi duszy zdawał sobie sprawę, że jest zbyt zmęczony tym wszystkim, co dzieje się w ich życiu. Od czasu do czasu mężczyzna nie tylko odprowadzał żonę do szpitala na wizyty lekarskie, ale też sam tam jeździł, bez Jolanty. Nie mógł przestać myśleć o ich przyszłym dziecku. Krystian chciał mieć pewność, że dziecko urodzi się zdrowe. Tyle lat czekali na dziedzica. Gdyby z dzieckiem było coś nie tak, Krystian nie byłby w stanie tego znieść. Rozumiem, odpowiedziała Irena, gdy Krystian po raz kolejny odwiedził ją z kwiatami i grubą kopertą, by zapytać o stan zdrowia żony i dziecka. Ale uwierz mi, nie masz się czym martwić. Wszystkie zmartwienia idą na marne. Zarówno Jolanta, jak i dziecko mają się doskonale. Wkrótce urodzi się panu zdrowe dziecko i będzie pan szczęśliwym ojcem. Słowa kobiety uspokoiły Krystiana i w pewnym momencie zdał sobie sprawę, że bez tych wizyt się nie obejdzie. Gdy mężczyzna po raz pierwszy przekroczył próg gabinetu Ireny, ta była mocno zaskoczona. Dzień pracy dobiegał już końca i kobieta miała właśnie udać się do domu, gdy nagle usłyszała pukanie do drzwi. Dziwne, pomyślała sobie. Zwykle o tej porze nikt nie chodzi na spotkania, a na nagraniu nie powinno być nikogo. Szybko poprawiając rozczochrane włosy, które kobieta zwykła rozpuszczać pod koniec ciężkiego dnia pracy, krzyknęła. Wejść! Krystian zawahał się, przekraczając próg gabinetu, ale po kilku minutach rozmowa sama nabrała rumieńców. Czego chcesz? Zapytała Irena, która od razu rozpoznała męża pacjentki. Codziennie przyjmowała wiele kobiet. Niektórym towarzyszyli mężowie, ale o Krystianie nie dało się zapomnieć, choćby bardzo się starało. Mężczyzna nie dość, że był nieatrakcyjny, to jeszcze miał ogromne znamię. Pokrywało połowę jego twarzy, która z daleka wyglądała jak opalenizna. Dla Krystiana ta plama była jak obrzydliwość. Nienawidził jej od najmłodszych lat. Kiedy stał się nastolatkiem, plama stała się źródłem drwin jego kolegów z klasy i rówieśników, którzy codziennie chodzili po podwórku i obraźliwie żartowali z Krystiana. Okrutni nastolatkowie nazywali go trędowatym, co było najłagodniejszą rzeczą, jaką kiedykolwiek o nim słyszał. Z czasem żarty stawały się coraz bardziej okrutne i wyrafinowane, co rodziło kompleksy i nieśmiałość. Ale o ile z czasem Krystian nauczył się być obojętny na zaczepki chłopaków, a nawet przestał zwracać na nie uwagę, o tyle drwiny dziewczyn sprawiały nastolatkowi przykrość i ból. Gdyby po prostu go ignorowały, nie zwracały na niego uwagi, nie zostałby tak pobity. Ale dziewczyny były o wiele bardziej wyrafinowane niż chłopcy. Regularnie uderzały Krystiana tam, gdzie bolało najbardziej. Jego przyszła żona mogła mu tylko współczuć. Pierwsza piękność w klasie o imieniu Krystyna, w której Krystian był zakochany od kilku lat, śmiała się.
Wyobraźcie sobie, dziewczyny, budzicie się rano, a obok na poduszce leży to. Ze strachu wyskoczyłabym przez okno we śnie. Nikt by za niego nie wyszedł. Elżbieta, najlepsza przyjaciółka Krystyny i druga najładniejsza dziewczyna w klasie, uśmiechnęła się. O ile oczywiście nie zostanie milionerem, bo z takim mężczyzną choćby za duże pieniądze. Dziewczyny wybuchły głośnym śmiechem, a Krystian, którego ich słowa zabolały do głębi, wyciągnął wnioski. Po raz pierwszy od dawna pomyślał, że w ich słowach jest trochę prawdy. Gdyby stał się zamożnym mężczyzną, dziewczyny zmieniłyby do niego stosunek. Od tego momentu wyznaczył sobie cel i wytrwale dążył do niego przez kilka lat, nie zauważając żadnych przeszkód na swojej drodze. Pieniądze stały się dla Krystiana przepustką do lepszego życia. Przez kilka lat ciężko pracował, aby najpierw zdobyć dobre wykształcenie, następnie znaleźć przyzwoitą pracę, a w rezultacie otworzyć własny biznes. Nie wysypiał się, odmawiał sobie wszystkiego, byle tylko udowodnić sobie, że potrafi. W momencie poznania Jolanty Krystian był już dość zamożnym mężczyzną. Ona jednak zakochała się w nim nie dla pieniędzy. Kobieta potrafiła dostrzec w nim wartościowego i szczerego człowieka. On jednak z trudem w to uwierzył. Przed poznaniem Jolanty miał tylko dwie kobiety i każda z nich w taki czy inny sposób interesowała się jego finansami. To była wina Krystiana, że stał się zakładnikiem własnej sytuacji. Tak bardzo chciał zarabiać pieniądze, żeby kobiety go lubiły, a w rezultacie wcale tego nie chciał. Kiedy Jolanta powiedziała mu, że zostaną rodzicami, Krystian bał się, że jego syn lub córka odziedziczą nienawistną skazę. Dlatego chodził do Ireny jak do pracy i nosił jej grube koperty z pieniędzmi. Krystian chciał wiedzieć przed narodzinami dziecka, czy będzie miało skazę, czy nie. Zadajesz takie pytania. Irena powiedziała zamyślona po wysłuchaniu mężczyzny. Jest pan dorosły i musi pan zdawać sobie sprawę, że znamion nie widać w macicy. Proszę. Krystian błagał ją. Błagam. Jestem gotów zapłacić każde pieniądze. Irena była bardzo ciekawa. Co by zrobił, gdyby dowiedział się, że dziecko odziedziczy jego osobliwość? Czy poprosiłby o stworzenie sytuacji, w której Jolanta straciłaby długo wyczekiwane dziecko? Te pytania trzymały ją w napięciu. Irena od miesięcy była wielkim uchem Krystiana, osobą, z którą dzielił się swoimi lękami i obawami. To, że zbliżyło ich to do siebie, było do przewidzenia. Czy mogło być inaczej? Krystian, który po raz kolejny tak bardzo chciał zaznaczyć swoją obecność i udowodnić sobie, że potrafi, nie wstydził się nawet ciężarnej żony. Pewnego wieczoru, zamiast zwykłej rozmowy w biurze, mężczyzna zaproponował Irenie wyjście do restauracji. Początkowo była zażenowana taką szczerością. A jeśli żona nas zobaczy? Zapytała. Co wtedy? Nie uważasz, że to trochę niedwuznaczne? Już dawno zrozumiała, że nie ma nic przeciwko związkowi z tak zamożnym mężczyzną.
Irena od rozstania z pierwszym mężczyzną nie potrafiła zorganizować sobie życia osobistego. Cały swój czas poświęcała pracy. Rozstanie było dla niej tak bolesne, że przez kilka lat kobieta nie mogła znaleźć dla siebie miejsca. Dała sobie słowo, że zrobi przyzwoitą karierę. Jednak jak pokazał czas, to wszystko wcale nie było tym, czego naprawdę by chciała. Kiedy Jolanta po raz pierwszy przekroczyła próg jej biura, kobieta od razu poczuła zazdrość. Taka piękna, wyrafinowana, atrakcyjna, nieobciążona radościami zwykłego ludzkiego życia. Irena złapała się na myśli, że nie ma między nimi aż tak dużej różnicy wieku. Tyle, że o ile Jolanta mknęła przez życie, będąc za plecami zamożnego męża, z którym choć od czasu do czasu skandalizowała, ale i tak była jak za kamiennym murem, o tyle Irena od wielu lat nie zaznała spokoju i miarowego życia. Praca wysysała z niej wszystkie soki, na nic nie zostawało czasu i energii. Dobrze mieć takiego męża, pomyślała sobie, słuchając uważnie swojej pacjentki. Problemy Jolanty wydawały się takie błahe w porównaniu z jej własnymi. Kredyty na mieszkanie i samochód, pensja, z której zostawało niewiele albo nic. Tak różne życia i losy. Jedni mają wszystko, a inni nic. I jak tylko los wybiera takich szczęśliwców? Irena nie potrafiła znaleźć odpowiedzi na to pytanie, co irytowało ją jeszcze bardziej niż sama Jolanta i jej beztroskie życie. Moja żona nie zobaczy. Krystian odpowiedział spokojnie. Cały czas siedzi w domu, nie wychyla nosa, zakupy i inne potrzebne rzeczy przywozi kierowca, a resztą zajmuje się służąca. I nie czuje się najlepiej. Ludzie żyją. Irena zgodziła się zjeść kolację z Krystianem. Jolanta tak ufała mężowi, że nawet nie podkreślała, że wrócił do domu dopiero nad ranem. Przepraszam cię, kochanie, powiedział z poczuciem winy Krystian, który czuł się winny zachowania żony. Wcześniej od czasu do czasu nie spał w domu, ale były to spotkania z partnerami i negocjacje, ale to było zupełnie co innego. Nigdy wcześniej sobie na to nie pozwolił. Jolanta uśmiechnęła się i zapytała ze zdziwieniem. Dlaczego przepraszasz? Jestem do tego przyzwyczajona. Jak zwykle prowadziłeś jakieś negocjacje i po prostu zapomniałeś mnie uprzedzić. Tak, mamrotał w odpowiedzi Krystian, który w tym momencie gotów był paść na ziemię ze wstydu. Jeszcze raz przepraszam. Krystian nie wyobrażał sobie, dokąd zaprowadzi go ten romans. Angażując się w związek z Ireną, nie miał na myśli niczego poważnego. Chciał tylko po raz kolejny udowodnić, że kobiety mogą mu się podobać. A Jolanta w czasie ciąży czuła się tak źle, że fizycznie nie była w stanie spełnić małżeńskiego obowiązku. Tak, Krystian mówił Irenie, że żyje z żoną tylko ze względu na dziecko, że często się kłócą, a ich dawne uczucia już dawno wygasły. Tak, narzekał, że od kilku miesięcy Jolanta źle się czuje i leży na kanapie jak kłoda. Tak, dzielił się z nią swoimi obawami dotyczącymi znamienia. A kiedy mężczyzna dowiedział się, że on i Jolanta będą mieli syna, powiedział sobie w duchu, że jeśli urodzi się z takim znamieniem, to lepiej, żeby w ogóle się nie urodził.
Nie miał jednak pojęcia, że kobieta weźmie jego słowa tak dosłownie. Poród rozpoczął się nagle, całe 2 tygodnie wcześniej. Nie było to krytyczne, ale trzeba było działać szybko. Bez chwili wahania, gdy tylko Jolanta zgłosiła ostry ból w podbrzuszu, Irena natychmiast zadzwoniła. Dzwoń po karetkę, powiedziała. I niech przyjadą na mój oddział. Trochę za wcześnie, ale co można zrobić? Cóż, będziemy musieli na nią poczekać, powiedział Krystian. Sam ją zawiozę. Dzwoniłem, że już jedziemy. A jak będzie rodzić po drodze, to co zrobisz? Nic nie zrobię. Ona też nie. Krystian natychmiast wziął żonę na ręce, wsadził na tylne siedzenie samochodu i z pełną prędkością pojechał do szpitala. Mężczyzna był tak przejęty, że nawet nie obudził kierowcy. Zdawał sobie sprawę, że pakując się, mogą nie zdążyć na czas. W oczach Jolanty pojawiły się łzy. Kobieta z trudem powstrzymywała się od krzyczenia na cały samochód. Leżąc na tylnym siedzeniu, skomlała tylko żałośnie. Krystian jechał tak szybko, jak tylko mógł. Do szpitala dotarli pół godziny później. Powinienem był kupić dom na wsi. Mruknął do siebie. Powinienem mieszkać w mieszkaniu w mieście przez cały ten czas. Tak byłoby szybciej. Kiedy przywiózł Jolantę do szpitala, Irena miała już wszystko przygotowane. Kobieta miała straszny pomysł i chciała go jak najszybciej zrealizować. Nie było to takie proste. Doświadczona w swoim fachu Irena od razu zorientowała się, że trzeba zrobić operację. Ona urodzi w ten sposób. Powiedziała asystująca jej pielęgniarka. Dlaczego się tak zabezpieczasz? Będziesz mnie uczyć, jak żyć? Wykrzyknęła wściekła kobieta. Jeśli pracujesz tak jak ja, to będziesz o tym mówić. Pospiesz się i przygotuj wszystko, zanim zacznie się poród. Jolanta nie pamiętała niczego, co się z nią działo, dopóki nie otworzyła oczu. Irena wyciągnęła dziecko, zaniosła je do specjalnego pokoju i rozejrzała się. Nikogo nie było w pobliżu. Szybko wyjęła z kieszeni butelkę i nakarmiła dziecko. 2 godziny później wróciła na salę i zażądała zabrania chłopca do kostnicy. Co się stało? Wykrzyknęła pielęgniarka. Jak mogliśmy tego nie zauważyć? A ty, Irena, taka doświadczona. Dziecko nie żyje. Jak spojrzymy jego rodzicom w oczy? Ojciec już wyczerpany siedzi na korytarzu. A matka? Wyobrażasz sobie, co się z nią stanie? To najgorsza żałoba, jaką można sobie wyobrazić. Irena przez lata widziała wiele martwych dzieci. Nauczyła się być na to obojętna, ale na tego chłopca nie mogła patrzeć spokojnie i pragnęła tylko jednego, aby jak najszybciej zabrano go do kostnicy. Dziecko nie umarło samo z siebie. Ona mu pomogła i do końca życia będzie nosiła to brzemię na duszy. Usprawiedliwiała swój czyn, mówiąc, że ma szansę zrealizować to, o czym zawsze marzyła, poślubić bogatego mężczyznę, wprowadzić się do dużego domu, zanurzyć się w jego opiekuńczym, ciepłym uścisku.
Być może nawet chciałaby zostać matką, jak inaczej mogłaby to zrobić? Dla niezawodnego związku dziecko jest po prostu niezbędne. Dziecko zawsze wzmacnia związek. Ileż ona widziała w swoim życiu takich par, które jakiś czas temu poważnie rozważały rozwód, a 9 miesięcy później wypisywały się ze szpitala położniczego ze szczęśliwym dzieckiem w ramionach. To jest wszędzie. W czym ona jest gorsza? Czy nie zasługuje na szczęście? Tyle, że Krystian nie miał z tym szczęściem nic wspólnego i był w szoku, gdy dowiedział się o tym, co się stało. Siedząc na oddziale, mężczyzna trzymał żonę za rękę i starał się ją uspokoić. Sam był w tym momencie w nieznośnym bólu serca, ale nie mógł pokazać tego Jolancie, która czuła się teraz znacznie gorzej. Kiedy Irena zobaczyła patologa na korytarzu, od razu wyczuła, że coś jest nie tak. Kobieta była święcie przekonana, że prawidłowo obliczyła dawkę, a takiemu niemowlakowi wystarczyłoby zasnąć na zawsze. Ale myliła się. Józef pobiegł korytarzem, szurając nogami, próbując znaleźć lekarkę. Kiedy zobaczył, że leżące dziecko się rusza, był zaskoczony. Początkowo myślał, że ma halucynacje, ale po kilku sekundach chłopiec zaczął wydawać ledwo słyszalne dźwięki. Miał zbyt mało siły, by krzyczeć, więc jęczał cicho, co nie pozostało niezauważone przez mężczyznę. „O mój Boże!” wykrzyknął. „Jak możesz to robić? Zabrać żywe dziecko do kostnicy?” Mężczyzna skrzywił się, że nie zdążył jeszcze włożyć ciała do lodówki. Aż strach sobie wyobrazić, co by się wtedy stało. „Irena, urodziłaś dziecko?” Zapytał, wlatując do gabinetu. „Na co się patrzyłaś? Mam żywe dziecko na stole. Porusza rączkami i nóżkami. Ono żyje. Potrzebuje pomocy. Słysząc słowa patologa, kobieta była oszołomiona. Jak to możliwe? Przeszło jej przez myśl. Co teraz zrobimy? Kobieta wpadła w panikę. Pójście do więzienia nie było w jej planach. Pospiesznie zabrała dziecko, by zatuszować swoją zbrodnię. Już, już, Józefie, idę, zawodziła. Jak mogłaś zostawić dziecko samo? Nie powinnaś była tego zrobić? Zadzwoniłem do pielęgniarki. Mężczyzna odebrał. Kamila jest tam z nim. Chodź, idziemy szybko. Irena pobiegła korytarzem tak szybko, jak tylko mogła. Jeszcze nigdy nigdzie się tak nie spieszyła. Serce kobiety waliło szaleńczo i wydawało się, że zaraz wyskoczy jej z piersi. „Oddaj mi dziecko!” wykrzyknęła, gdy tylko przekroczyła próg kostnicy. Trzeba go pilnie zbadać i nakarmić. Kiedy podeszła do pielęgniarki, kobieta zaczęła wyrywać jej dziecko z rąk, które już się oddaliły. Zachowanie Ireny wydało się dziwne zarówno Kamili, jak i Józefowi. „Proszę posłuchać”, powiedziała pielęgniarka. „Nie ma nic ważniejszego i cenniejszego dla dziecka niż mleko matki. Musimy go do niej zabrać. Niech go nakarmi, a potem zrobimy badania, żeby sprawdzić, co mu dolega.
Irena bała się zabiegu, którego w żadnym wypadku nie można było uniknąć. Miała nadzieję, że gdy chłopiec zostanie poddany badaniom, w jego krwi nie będzie już środków nasennych. Kobieta celowo wybrała najodpowiedniejszy na taką okazję. Dobrze znała się na lekach, ale przeliczyła się. Udowodnienie jej udziału w zatruciu nie było łatwe i bardzo bolesne. Mógł to zrobić każdy. Gdy tylko Jolanta i Krystian dowiedzieli się, że ich syn został otruty, natychmiast złożyli zawiadomienie na policji. Nie odpuścimy tej sprawy, powiedział mężczyzna. Ktokolwiek to zrobił, musi zostać ukarany. Postawienie Ireny przed sądem było możliwe dopiero po zidentyfikowaniu leku znajdującego się w organizmie dziecka. Nie wszyscy lekarze mieli dostęp do takich środków. Lista podejrzanych została ograniczona do minimum. Osobisty motyw ujawnił się po tym, jak pielęgniarka zgłosiła się na policję i powiedziała, że chce zeznawać. Pewnego dnia spóźniła się do pracy i zobaczyła Krystiana przychodzącego do Ireny. Ale zdaje pan sobie sprawę, że to niczego nie dowodzi, prawda? Powiedział śledczy. Otóż do lekarza przyszedł ojciec kobiety w ciąży, z byle powodu. Mężczyzna był zaniepokojony, chciał porozmawiać na osobności, bez żony, na wypadek, gdyby mu czegoś nie mówiła. Źle mnie pan zrozumiał, odpowiedziała dziewczyna. Przyszedł oczywiście nie dla zabawy, ale przyniósł jej kwiaty i długo siedzieli w gabinecie. Wyszedłem ze szpitala praktycznie w nocy, czekając, aż wyjdą z gabinetu, żebym przypadkiem na nich nie wpadł. Potrzebujemy dowodów. Twoje zeznania można oczywiście zaszyć w sprawie i próbować złamać Irenę. Ale jeśli nie ma dowodów, sprawa jest bardzo chwiejna. Po odczekaniu do wieczora dziewczyna postanowiła jeszcze przeszukać gabinet położnej. Podczas jednego z badań dyskretnie ukradła Irenie klucz i zrobiła jego kopię. Oczywiście kobieta bała się wyrzucić butelkę i schowała ją za szafką. Była pusta i czysto umyta, ale pielęgniarka od razu zorientowała się, że tak trzeba. Więc? Zapytał śledczy. Dlaczego położna, która pracowała w szpitalu przez tyle lat, miałaby trzymać butelkę DLA dziecka w swoim pokoju? Przeszukałam cały gabinet. Dziewczyna odpowiedziała i znalazłam ją za szafką. To bardzo dziwne, że trzymała ją w takim miejscu, prawda? Będziemy musieli to przeanalizować. Upór pielęgniarki zrobił swoje i tydzień później wyniki były gotowe. Obawy dziewczyny potwierdziły się. Butelka zawierała ślady środków nasennych, którymi zatruł się chłopak. A ty właśnie tak się czułaś, powiedział śledczy. Dokładnie? Nie o to chodzi, odpowiedziała dziewczyna. Wiem tylko, że śladów tych tabletek nasennych nie da się zmyć wodą. One wciąż pozostają. Ale przecież nie mogła mu ich podać łyżeczką, prawda? Nie mogła. Więc gdzieś musiała być butelka DLA dziecka.
Nie, oczywiście, że mogła ją wyrzucić, ale jak widać, mieliśmy szczęście. Po aresztowaniu Ireny Krystian poczuł wobec Jolanty poczucie winy, które zżerało go od środka. Postanowił porozmawiać z żoną, inaczej mężczyzna nie byłby w stanie dalej żyć, bo tak nieznośna była dla niego świadomość, że jego jedyny syn omal nie zginął z jego winy. Jolancie sprawa była obojętna. Wiedziała o kompleksach męża i rozumiała, dlaczego to robi. Nie winię cię za to, że z nią sypiasz, powiedziała, ale za wszystko inne. Nasz syn ma dokładnie takie samo znamie. Czy naprawdę chcesz, żeby dorastał patrząc na ciebie i był tak skrępowany? Czy naprawdę takiego losu chcesz dla swojego syna? Mój Boże, oczywiście, że nie, wykrzyknął Krystian. Chcę, żeby nasze dziecko było najszczęśliwsze w swoim życiu. W takim razie musisz zmienić swoje podejście do tej cechy. Swoją drogą to właśnie plama uświadomiła patologowi, czyim jest synem. I gdyby nie on, wiadomo, co by się stało. Krystian, nie możesz tego zrobić. Nasz Wiktor nigdy nie powinien czuć się gorszy z powodu tego, czym obdarzyła go natura. Krystian po raz pierwszy od lat poważnie zastanowił się nad słowami żony i wsłuchał się w nie. Rzeczywiście, pomyślał sobie, byłem w stanie studiować, znaleźć pracę, stworzyć biznes, zbudować rodzinę. Moja żona mnie kocha i urodziła mi pięknego syna. I zrobiłem jej to z powodu mojego wewnętrznego niepokoju i nieadekwatności? Czy ja w ogóle mam sumienie? Kim jestem po tym wszystkim? Przez pół roku co wieczór rozmyślał nad sobą, rozpamiętywał przeszłość i patrzył w przyszłość. Pomogło to Krystianowi w końcu zaakceptować siebie takim, jakim był. Mężczyzna przestał myśleć o sobie jak o trędowatym i zaszczepił w synu miłość do swojej osobliwości, przekonując go, że jest ona nagrodą, a nie karą.